Jest to impreza poświęcona książce, poświęcona czytelnikom, czyli nam wszystkim. Zorganizowana jest w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Rudzie Śląskiej. Składa się z jakby z takich trzech bloków. Pierwszy blok to jest przyznanie honorowej nagrody dla autora śląskiego. Drugi blok to jest na ogół finał konkursu poetyckiego Norberta Bonczyka. I trzeci blok, najważniejszy blok, czyli promocja książki poprzez sprzedaż i spotkanie z autorami. Tę imprezę robimy już kolejny raz. Dzięki współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami. Dziękujemy na przykład firmie Intercar, która też się zaangażowała w obecne wydanie Kakao Festu Literackiego. Dzięki fanom książki i generalnie wszystkim tym, którzy lubią eventy artystyczne.